Cześć, w dzisiejszym materiale przygotowałem dla Was film dotyczący najlepszych krążowników Imperium z kanonu. Zapraszam do oglądania. Miejsce trzecie. Gwiezdny niszczyciel typu Indektor. Gwiezdny niszczyciel typu Indektor to hybryda niszczyciela typu Imperial z krążownikiem przechwytującym I M czterysta osiemnaście Immobilizerem. Zamówienie na tej jednostki zostało złożone w momencie, gdy marynarka imperialna stwierdziła, że jest ogólnie zadowolona z wyników działań immobilizerów, ale czasem potrzebowałaby czegoś, co będzie w stanie skutecznie bronić się przed atakiem zmasowanych sił wroga, nie wymagając angażowania dodatkowej eskorty. Zamiast tworzyć jednak kolejny wyspecjalizowany okręt, postawiono na modyfikację starego, sprawdzonego I S D. Kosztem pozbawienia okrętu połowy uzbrojenia artyleryjskiego, większości eliminerów promienia ściągającego oraz niemal całej przestrzeni hangarowej wyposaż-, wyposażono ten przechwytujący gwiezdny niszczyciel w cztery generatory cienia masy, pozwalające mu na uniemożliwianie innym okrętom podróży nadprzestrzennych. Równocześnie wartość bojowa okrętu została na tyle wysoka, że bez problemów może on sobie poradzić z większością przeciwników i powodzeniem dotrzymania pola krążownikom kalamariańskich. Okręt jest wprawdzie nieco mniejszy, mniej wytrzymały od klasycznego I S D i nie chodzi tu o pancerz, który jest w gruncie rzeczy równie silny, co wewnętrzna konstrukcja starej spójności została zaburzona zainstalowaniem olbrzymich generatorów. Jednak nie stanowi już słabego ogniwa, a ochronę, która musiałaby się troszczyć dowódcy floty. W wielu przypadkach gwiezdny niszczyciel typu Indektor może wręcz działać całkowicie samodzielnie, zastępując wysyłaną czasami do akcji parę I N I i plus I S D. Budowa przechwytujących gwiezdnych niszczycieli nigdy nie wszedła w fazę prawdziwie seryjną. Jednak okręty te pojawiły się sporadycznie w różnych rejonach galaktyki, wzbudzając popłoch szczególnie wśród mniejszych grup pirackich oraz niewyposażonych w ciężkie okręty zgrupowań sojuszów rebeliantów. O ile bowiem klasycznego immobilizera można było przytłoczyć i skłonić do odwrotu ogniwem z kilkunastu kanonierek czy eskadry myśliwców, o tyle jej starszy brat był już na takie zagrożenia odporny. Podobne do tych okrętów jednostki stworzyły też przez przebudowanie dwóch A I S D Sojusz Galaktyczny, w tym przypadku eliminery symulowego pola grawitacyjnego były zamaskowane, co zapewniało dodatkowy element zaskoczenia.
Miejsce drugie. Pancernik typu Bellator. Stworzony w szczycie świetności Imperium pancernik typu Bellator to owoc rozbudowanej przez Quadriwarc linii okrętów zapoczątkowanej w ostatnim dwudziestoleciu Starej Republiki przez ośmiokilometrowego Mandatora. Wybuch wojen klonów pozwolił producentowi na uwolnienie się spod ograniczeń traktatu rusańskiego, jednak te, nawet w trakcie galaktycznej wojny domowej dla decydentów nie było najwyraźniej jasne, czy w przypadku projektowania kolejnych modeli superpancerników zależałoby dawniej pożądać, pożądać w kierunku zwiększania rozmiarów siły ognia i opancerzenia, czy starać się stworzyć jednostki bardziej uniwersalne. K D I post-, postanowiło więc rozszczepić linię rozwojową Mandatów, kontynuując eskadrę zbrojeni przy pomocy Mandora trzy, ale równocześnie tworząc siedmiokilometrowego Baltora. Ten kieszonkowy Mandator został nazwany szybkim pancernikiem i rzeczywiście w porównaniu z innymi okrętami podobnych rozmiarów jest szybki i bezwzględnie zwrotny. W jego projekcie zdecydowano się zachować charakterystyczny garbaty kształt jego poprzedników, jak również wystarczająca ilość uzbrojenia i pancerza, aby dysponował siłą bojową większą niż największy krążownik liniowy. Bellator może być wykorzystywany zarówno jako trzon większego, mobilnego zgrupowania bojowego, jak i do działań samodzielnych. Zdarza się również, że jednostki tego typu pełnią zadania defensywno-eskortowe. W przypadku obiektów o największym znaczeniu strategiczne, strategicznym, kluczowym w skali galaktycznej. Z tego właśnie względu Imperium włączyło pancerniki typu Bellator w skład floty stanowiącej hordy planet Byss po ofensywie odrodzonego Imperatora, ze względu jednak na mniej stabilną niż się spodziewało sytuację polityczną w galaktyce, jak również na postawienie przez rebeliantów przede wszystkim na siły myśliwskie okrętów te, tego typu nie zbudowano w ostatecznym rozrachunku zbyt wiele. Siały więc przerażenie tam, gdzie się pojawiły, ale pojawiały się gdziekolwiek bardzo rzadko. Głównym krążownikiem Imperium został Gwiezdny Niszczyciel typu Imperial. Przynajmniej jeden z Bellaronów trafił natomiast w pewnym momencie w ręce siły Nowej Republiki. Nie są to jednak znane szczegóły tego wydarzenia. Miejsce pierwsze. Gwiezdny Niszczyciel typu Egzekutor. Gwiezdny Niszczyciel typu Egzekutor, znany również Gwiezdny Niszczyciel typu Super, to jeden z typów imperialnych superniszczycieli. Potężnie uzbrojony i opancerzony okręt wojenny wykorzystywany był najczęściej jako forma walki psychologicznej. Niejednokrotnie okręty takie były wykorzystywane jako jednostki dowodzenia. Najsłynniejszą był, najsłynniejszą był Egzekutor, zniszczony w bitwie o Endor. Konstrukcja i wyposażenie.
Gwiezdny superniszczyciel był wyposażony w ponad sto stanowisk ogniowych, w który skład wchodził turbolasery, działa jonowe i wyrzutnie pocisków wstrząsowych. Główne hangary znajdowały się na spodzie kadłuba, gdzie stacjonowały różne myśliwców z typu TIE. Napędzany był trzynastoma ogromnymi silnikami jonowymi. Na rufowej platformie znajdowały się mostek wraz z dwoma strefami mieszczącymi system łączności i generatory osłon. Pomimo piorunującej siły ognia, superniszczyciele były niezwykle powolne i pozbawione eskorty stanowiały się nadzwyczajnym łatwym celem dla wrogich jednostek. Wykorzystywanie. Okręty tego typu były kilkakrotnie silniejsze od standardowego Imperial jeden. Superniszczyciele te służyły jako centrum dowodzenia dla najpotężniejszych zgrupowań floty, kierowanych przez wielkich admirałów i lordów, skąd kontrolowali oni wydarzenia nadchodzące w ich strefie wpływów i działań, dowodzili oblężynami, bitwach kosmicznych i tak dalej. Pierwsza jednostka tego typu, Egzekutor, wszedła w skład Eskadry Śmierci pod dowództwem samego Dartha Vadera, biorąc udział między innymi w bitwach o Hoth i o Endor. Egzekutor został zniszczony właśnie w czasie tej drugiej, gdy pilot I-Winga Arwel Crane sterował pozbawionym wcześniej osłon mostek okrętu, ogromnym niszczyciel. Uszkodzony już przedtem w czasie potyczki z trzema krążownikami i barykadującymi się z własnymi awariami, nie wytrzymał tego ciosu i w rezultacie zderzył się z drugą Gwiazdą Śmierci. W katastrofie zginęła cała załoga składająca się z najlepiej wyszkolonych żołnierzy Imperium, co oznaczało co znacznie utrudniło po ponowne zebranie i odbudowę floty.